Yo, yo! Witam was w ostatnim meczu sezonu. W karierze oczywiście Tony'ego Montany. No i jak obiecałem, gramy z Wisełką. Tutaj Lech zagra z Koroną Kielce. E, my z nimi wygraliśmy jeden zero po dość e, średnim meczu. Nie powiem, że był łatwy ani trudny. Miejmy nadzieję, że Lech z nimi przegra, gdyż brakuje nam tylko dwa punkty. Brakuje nam dwóch punktów do objęcia e, posady mistrza tego sezonu. Tak więc e, bardzo by było fajnie, jakby Lech ten mecz przegrał albo zremisował. E, no a my musimy ten mecz z Wisłą po prostu wygrać. Tak więc dobra, zaczynamy grę. Um, <clears throat> W statystyki na razie nie ma co patrzeć, to jest ostatni mecz w sezonie, tak więc po meczu pobawimy się tymi statystykami. Tak więc w takim meczu graliśmy, a e, terminarz wam pokażę, jak tam graliśmy. W tym meczu, w tym składzie e, graliśmy ostatni mecz i tak, e, wygraliśmy z Ruchem Chorzów pięć trzy, z Lechią Gdańsk trzy zero i z Legią dwa jeden. Dlatego, jak widzicie, bardzo dobre wyniki. W takim właśnie składzie graliśmy ostatni mecz. I na prawej nie ma Diagny, który pojechał na zgrupowanie reprezentacji i przewidywany powrót dopiero jedenastego czerwca, czyli już po sezonie. Dlatego na jego miejscu pojawił się Nowowicz w ostatnim meczu, który strzelił bramkę. Kacajew został kontuzjowany, poprzez co um, wpuściłbym Dmitriewa, gdyż e, wpuszczam go często, jednak kurde, słabe ma oceny. Um, sześć siedemdziesiąt osiem w sumie na jedenaście meczy, dwie bramki. Dobra, porównamy e, innych środkowych pomocników, których mamy dostępnych, czyli Marian Salajan. O, dwudziestolatek. No nie bardzo. Mam nadzieję, że zwolnę za stówkę go ściągnęliśmy, nie mam pojęcia dlaczego. <clears throat> Dobra, Salajan, a dalej Pop. No i chyba Pop właśnie wejdzie, tutaj już widzę wysoka ocena, a w sumie tylko w jednym meczu grał. No ale dobra, wejdzie Pop.
który zadebiutuje u nas w meczu ligowym. Popa jeszcze musi uzbroić się w cierpliwość. O, tutaj Nemtanu już wraca. O, i Milnaric, ale pięknie. Dlatego Janicki wypadł od razu na rezerwę. I dobra, Nemtanu <clears throat> na ławeczkę. Może nas wspomóc tam pod koniec meczu, tak więc dobra, jedziemy. Przyrowski w bramce oczywiście. Leciejewski na ławce. Dobra, gdzie jest ogień? Tu. <clears throat> Tu widzę skład Wisełki jakoś nie poraża. No ale w sumie e, mają tylko ósme miejsce. Bez szans na wyższą lokatę, a jeszcze mogą spaść na dziewiąte, więc <clears throat> Michniewicz nic tutaj nie zrobił, żeby wyjść wyżej. <clears throat> No i wszystko zależy również od meczu Lech Korona Kielce. Zagrajmy dla kibiców? Nie, musimy to wygrać, dlatego wypadałoby to wygrać, panowie, i oczywiście gramy lepiej. Potrafisz grać znacznie lepiej, chłopaku, gdyż cały czas trzeba się rozwijać. <clears throat> Tutaj sobie zrobimy wyniki na bieżąco. No dawaj, zaczynamy. Um, bramki na bieżąco chyba, czy nie? Ostatnie wyniki, o. Dobra. Uff, tutaj Arka już wygrywa, widziałem jeden zero. No i tutaj Wisła z kontratakiem, Stechlik na prawej, uwaga! Pięknie Przyrowski. <clears throat> jeden zero Legia wygrywa również i Piast też. I Lech niestety też wygrywa. <clears throat> A tutaj Wisła <clears throat> w natarciu nic się im nie udało. dwudziesta minuta spotkania. W końcu my w ataku Żyro. Żyro środkiem do Żmudy, Żmuda do Nowowicza i pięknie. Piłka odbija się jeszcze od słupka, zanim wpada do bramki i pięknie. Żmuda, kolejna asysta, Nowowicz, kolejna bramka.
<clears throat> Tak więc bardzo ładnie. Jednak to na razie nam nie daje nic w sumie, tylko drugie miejsce. I dalej dwupunktową stratę. Rzepka, uwaga, Rzepka! I dobra obrona Kurty. Żmuda z rzutu rożnego, uwaga! Aj. Kto tutaj uderzał? Nawet nie wiem. Ale mamy kolejny rzut rożny i Żmuda z drugiej strony boiska. Żmuda, uwaga! I pięknie! I Hajek <clears throat> pakuje piłkę do bramki i to jest jego pierwsza bramka w barwach klubu. Pięknie. I już wygrywamy dwa zero, jednak nawet możemy wygrać i dziesięć zero. Jednak Lech musi e, me, swój mecz zremisować. <clears throat> Głupia strata na ich połowie, ale już Żyro! Aj, niecelnie. Żyro potrzebuje tylko jednej bramki, żeby wyjść na króla strzelców. O ile Talarico nic nie strzeli teraz. No a tutaj w Górniku nikt nie strzela, więc jest dobrze. Żmuda na prawej, uwaga, Żmuda. Do Nowowicza, Nowowicz do środka, jednak nic się nie stało. Zagroziliśmy tylko defensywie. czterdziesta druga minuta gry, trzecia. <clears throat> Uwaga, Kupczak, Karlowicz. Wisła dalej przy piłce, wymieniają piłkę Kupczak. Jednak niecelnie. Już dwa zero Lech wygrywa. Hmm, no szkoda. Gramy bardzo dobrze oczywiście. Jestem zadowolony z rozwoju sytuacji. Tak trzymać, panowie. No trzymajmy kciuki za Koronę Kielce, żeby wygra, żeby strzelili chociaż te dwie bramki. <clears throat> pięćdziesiąta druga minuta gry. Ostatniego meczu w sezonie. A tu Wisła w natarciu. Uwaga, Letoria. <clears throat> Ale coś mi zaszło na gardle, kurwa. <clears throat> Przez te komentarze pewnie cały czas teraz nagrywam. <clears throat> Gardło trzeba ćwiczyć. <laughs> Ej, wy zboczeńce, nie o takie ćwiczenia mi chodziło, kurwa.
Dobra, Mateusz Kupczak dostał żółtą kartkę. Piastu jak poleciał cztery zero, proszę bardzo. I znów Wisła przy piłce, ale pięknie ją wyłuskujemy. Pop chyba pierwszy raz był przy piłce dzisiaj. Kurto, dalekie wybicie. Uwaga, Stefczyk! Jeszcze raz. <clears throat> I Przyrowski opanowuje bezpańską piłkę. Karlowicz, Pop, pięknie, Żmuda, lecisz, Żmuda. Stracił piłkę, ale Nowowicz jeszcze. Nowowicz do środka. I dobra obrona Kurty, kolejna. Stechlik na prawej. Stechlik holuje piłkę, bardzo dobrze zszedł do środka. Niepotrzebne to podanie, ale jeszcze Kirm i Przyrowski ratuje nas. Nowowicz dojdzie do tej piłki, tak jest. Dobre podanie do Żmudy. I Osman Chavez musiał ratować się faulem, ale Żmuda z rzutu wolnego, Żmuda jednak niecelnie. sześćdziesiąta siódma minuta gry, wygrywamy dwa do zera, jednak Lech dalej wygrywa dwa do zera, a tutaj Gueye, chyba najlepszy piłkarz Korony Kielce, został kontuzjowany. Więc niestety to chyba koniec marzeń o e, potrójnej, potrójnej koronie. Jednak wicemistrz Ekstraklasy to również będzie bardzo dobra pozycja. Żmuda, Modelski, uwaga, i Żyro minimalnie ponad bramką. siedemdziesiąta minuta meczu. dwadzieścia minut do końca sezonu, ale zrobimy tutaj zmianę, bo Modelski już wykończony jest sezonem, chociaż nie grał dużo. E, więc zrobimy taki myk. Puch. I się Coban tutaj grał na prawej, więc go tam wpuścimy, dobre oceny łapał. I Pop już też jest zmęczony, więc wejdzie Dmitriew. Chociaż on e, się pokazuje do gry. Tak jak Dudka wczoraj. Czy Murawski w drugiej połowie. <clears throat> No i co najważniejsze, Dmitriew strzelił już bramki. Nowowicz na wysokości pola karnego i Dmitriew, proszę bardzo. Już postraszył bramkarza. <clears throat> Ostatnie dziesięć minut meczu, tutaj nic się za bardzo nie zmieni. A tutaj taki wyrównany mecz Zagłębia Lubin z Cracovią. Było cztery do jednego, a już jest pięć cztery. Kirm z rzutu wolnego, jednak odbiła się piłka od naszych, od naszego muru i mają rzut rożny. cztery minuty do końca regulaminowego czasu gry. <laughs> Żmuda dopada do piłki Nowowicz. Żmuda. Siecoban. Aj, niepotrzebne było to podanie. Stępień i Żyro na lewej, uwaga. Żyro dośrodkowanie. Dobrze spisali się obrońcy Wisły Kraków. I lecą z kontratakiem. Krause, uwaga, Krause. Dobre wybicie naszych obrońców. Jeszcze Kirm. I kolejny raz nasza defensywa nie zawodzi. Ależ podanie do Nowowicza. Nowowicz strzela. Niecelnie.
U, Hajek tutaj jest ciężko poturbowany. To zmienimy go na te ostatnie minuty, abyśmy nie stracili głupio bramki. Gdyż nieraz się zdarzało, że w doliczonych minutach gry przeciwnik strzela dwie bramki, tak więc nie możemy sobie na to pozwolić. I trzy zero Lech wygrywa z Koroną Kielce. Tak więc. I to by było na tyle, panie i panowie. W większości panowie. No nic, no jesteśmy zadowoleni z tego meczu, a jednak dwa punkty. Jebane dwa punkty. A Piast, proszę bardzo, jak dobrze poleciał w tym sezonie. Prowadziliśmy ten mecz, czternaście strzałów, siedem celnych, większe posiadanie dla nas, minimalne jednak większe. No i Hajek graczem meczu. Ależ zacięty pojedynek tutaj był Zagłębia z Cracovią. pięć pięć. Mógłby taki e, wynik paść tutaj w meczu Lech z Koroną, no ale niestety. No i tak, e, zajęliśmy drugie miejsce. W sumie w sezonie mamy najwięcej zwycięstw ze wszystkich drużyn Ekstraklasy, jednak również e, najwięcej porażek, jeśli chodzi o pierwsze siedem zespołów. E, zobaczmy, jak to się przedstawiało w poprzednim sezonie. Na siódmym miejscu skończyliśmy ostatni sezon, a jeszcze poprzedni to dopiero weszliśmy, tak więc no nie jest źle, a nawet powiem, że jest bardzo dobrze. Dwa razy wygraliśmy Puchar Polski i tutaj mamy wicemistrza kraju, więc bardzo dobrze. Statystyki drużyny: mamy najwięcej bramek, a w, goli, w golach straconych również nie jesteśmy najsłabsi. Zwycięstwa z rzędu mamy pięć. <clears throat> Piast nas tylko wyprzedził. No i formę mamy najlepszą ex aequo z Piastem. Statystyki zawodników, czyli Żyro, ex aequo, Talarico po osiemnaście bramek. Diagne i Żmuda. Co ty pierdolisz? jedenaście asyst zaliczył w drugiej połowie sezonu. Piękny wynik. W trzynastu meczach jedenaście asyst, w osiemnastu meczach dwanaście asyst. Pięknie, naprawdę nie spodziewałem się. Mało bramek strzelał, jednak tyle asyst, no bardzo ładnie. <clears throat> A tutaj wyprzedzili nas piłkarze Cracovii, Legii i Polonii. W asystach Michał Żyro najwięcej razy gracz meczu, bo aż osiem. No i najlepsza ocena Żyro, później Diagne i Milnaric, e, czwarte miejsce. Jankowski, który odszedł z Lecha po pierwszej połowie sezonu, na trzecim miejscu. Tak więc okej.
Um, co tu jeszcze wam pokażę? Aha, jak się zakończyły e, europejskie puchary, tak więc Liga Mistrzów tutaj e, Olympique Lyon, jednak Manchester City nie zdołał obronić e, Ligi Mistrzów. Nie udało, na, nie udało im się, a w Lidze Europejskiej tutaj chyba Juventus wygrał. Tak, dwa jeden. Um, tak więc tyle. No i jeszcze zobaczmy statystyki naszych zawodników w sezonie. O, zobaczymy po wartości, czyli najbardziej wartościowym piłkarzem jest Diagne jeden kropka sześć miliona, później Żmuda jeden kropka cztery, Janicki jeden kropka jeden i Stępień milion. Żyro osiemset pięćdziesiąt tysięcy, powinno być dużo, dużo więcej. E, jednak myślę, że jak e, zbudujemy tą bazę treningową, co się stanie już za kilka miesięcy. E, tak, dziesiątego, mamy dopiero maj, tak więc jeszcze pięć miesięcy <clears throat> zostało. E, I założy się na sto procent, kurwa, że jeśli wybudujemy tą bazę treningową, zdobędziemy tam e, jedną chyba złotą gwiazdkę. Gdzie to było trening? To oczywiście, e, tak, mam teraz trzy srebrne, więc chyba będziemy mieć jedną złotą albo pięć e, srebrnych. No nieważne, ważne, że będzie rozbudowane. E, to na sto procent po jednym sezonie albo nawet w tym samym sezonie gwiazdki znowu nam wrócą do tych trzech, ponieważ e, tam technika się rozwinie, coś tam, coś tam. No. E, dobra, wracając do składu. Statystycznie. Tak więc e, Żyro oczywiście na pierwszym miejscu, dwadzieścia dwie bramki w trzydziestu sześciu meczach, dziesięć asyst. Następnie Diagne trzydzieści pięć meczy, czternaście bramek, piętnaście asyst, to wszystko ze, ze skrzydła. Następnie Piotr Żmuda, proszę bardzo, osiemnaście meczy, pięć bramek, dwanaście asyst. Milnarić, Hajek, Nemtanu, Nowowicz. A gdzie Stępień? Dopiero tutaj. sześć dziewięćdziesiąt sześć, trzydzieści meczy, cztery bramki, trzy asysty, jeden raz gracz meczu. Hmm. O proszę, tutaj mu statystyki poszły w górę, podanka, tak jest. Um, raz nie, wykona, nie wykorzystał karnego.
No, się poważnie zastanowię nad Stępieniem. Jeśli pojawi się jakaś oferta w e, około, hmm, takie jak myślę, około sześć milionów albo wyżej, to go normalnie sprzedam bez problemu. E, nawet za piątkę go sprzedam, jak się pojawi taka oferta. Gdyż no widać, e, s-, e, atrybuty ma naprawdę wysokie, jednak statystycznie tutaj w sezonie nie przedstawiał się jakoś imponująco. Nie powiedziałbym, że to dzięki niemu, że to on przyczynił się w głównej mierze do naszej takiej wysokiej, e, pozycji. Jak widać, w dziewięciu meczach nie grał w ogóle z powodu kontuzji. E, słabe występy w, e, pucharach kontynentalnych, no, ale ma dopiero dwadzieścia lat. Tak więc zastanowię się w tym okienku transferowym. E, no i dobra, to by było na tyle. W sumie wszystko wam pokazałem, chociaż jeszcze, e, zobaczymy, jak tam procentowo Tony Montana się przedstawia. E, gdzie to było? A, teraz mam dwa mecze e, eliminacji do Mistrzostw Świata. O kurde. Reputację nadal mamy krajową, kontakty z mediami najlepsze, zaangażowanie w pracę zespołem widać dobre, dyscyplina w zespole zajebista, kontrola nad finansami też. E, stosunek do krajowych piłkarzy, no nie mamy, e, zbyt wielu Polaków u siebie. Tak więc, e, liczba prowadzonych klubów dwa, oczywiście liczba kupionych piłkarzy sześćdziesiąt osiem. <laughs> Ładnie, całkowita wartość kupionych piłkarzy pięć milionów. Spodziewałem się wiel-, większej tutaj liczby. Liczba sprzedanych piłkarzy dwadzieścia pięć, całkowita wartość sprzedanych piłkarzy dziesięć milionów. Najwyższa wydana kwota na Piotra Żmudę, najwyższa otrzymana kwota za Lawrowa. Mm. Nieco ponad miesiąc spędziliśmy na urlopie, co jest dwa procent całkowitego czasu gry. Statystyki w Pogoni Szczecin, e, już tysiąc pięćset prawie dni u steru. Rozegranych meczy sto pięćdziesiąt pięć, wygranych dziewięćdziesiąt jeden, remisów trzydzieści cztery, przegranych trzydzieści. W sumie procent zwycięstw pięćdziesiąt osiem. W Nigerii sto procent zwycięstw, jedenaście na jedenaście. I w sumie ogólnie statystycznie w całej karierze sto dziewięćdziesiąt dwa rozegrane mecze, sto cztery wygrane, czterdzieści osiem przegranych, pięćdziesiąt cztery procent zwycięstw. Tak więc jest dobrze. W, w sumie w wygranych pucharowych mamy trzy, czyli dwa razy Puchar Polski, raz Super Puchar Polski. Zwycięstwa w lidze raz, czyli Polska pierwsza liga i awansy z ligi właśnie dzięki, e, tej wygranej.
Biografię już wam pokazywałem. Osiągnięcia, no to w sumie tutaj nie ma co patrzeć. Tak więc dobra, <clears throat> to by było na tyle w tym odcinku, tak więc następny odcinek zagramy ja na otwarcie sezonu dwa tysiące szesnaście siedemnaście, zobaczycie transfery. E, chcę mocno poszaleć na rynku transferowym, a oprócz tego jeszcze wam powiem, że Brazy- z Brazylii klub Santos. E, ich e, wcześniejszy menadżer rzucił ręcznik, po prostu poszedł chyba na emeryturę i byłem uznawany za e, faworyta do objęcia tej posady. E, jeśli orientujecie się w brazylijskiej lidze, to ten klub właśnie grał w klubowych mistrzostwach świata z Barceloną e, tego roku, o ile się nie mylę, i ten mecz przegrali. I zobaczcie, Neymar, Ganso, Garcia, Fabricio, e, same najlepsze, Marquinhos, Rafael, same zajebiste nazwiska. No jednak niestety, w sumie nie wiem czy niestety, ale no nie złożyłem tutaj podania o pracę, gdyż chciałem dokończyć sezon z Pogonią Szczecin. Jeśli coś się pojawi, coś na miarę Santosu w te wakacje, no to się będę mocno zastanawiał nad przejściem do lepszego klubu, gdyż już w Pogoni Szczecin spędziliśmy cztery lata, więc myślę, że to będzie najwyższa pora na zmianę otoczenia. Santos byłby naprawdę dobrym miejscem do rozpoczęcia walki o najwyższe cele, czyli o em, południowoamerykańskie, e, amerykańską Ligę Mistrzów, a także o e, zwycięstwo w brazylijskiej pierwszej lidze. No ale dobra, już was nie męczę, tak więc do zobaczenia następnym razem. Dużo zmian, e, mam nadzieję, będzie, jeśli następnym razem mnie zobaczycie. Tak więc do zobaczenia wtedy, na razie.